Cześć, witam Was ponownie. Stworzyliście wspaniałe rakiety, więc mamy już wszystko, czego potrzebujemy do naszej wyprawy w kosmos. W takim razie wskakujcie na pokład i ruszamy. Przyjmujemy pozycję z karty numer sześć, żeby wyglądać jak rakieta. Trzymamy do trzech. Jeden, dwa, trzy i uwaga, szybko biegniemy w miejscu, startujemy! Biegniemy! Jak najszybciej w miejscu! Moi drodzy, przyspieszamy, w końcu ruszamy w kosmos! Ciekawe, jaka będzie pierwsza planeta. Jeszcze szybciej. I uwaga, lądujemy. Robimy pozycję z karty numer trzynaście i musimy wytrzymać do pięciu. Jeden, dwa, trzy, kolana ugięte, cztery, pięć. Udało się. Na tej planecie rosną piękne czerwone kwiaty. Ciekawe, co nas tutaj czeka. <gasps> O nie, czy wy to widzieliście? Jakiś mały ufoludek zabrał nam nasze skafandry. Lolek jest naprawdę zdenerwowany. Pokażcie zezłoszczoną minę. Ale taką naprawdę zezłoszczoną. Mm, musimy go znaleźć. Przyjmujemy pozycję z karty numer dwadzieścia. Przyklejamy dwie łapki do podłogi, dwie stopy do podłogi i idziemy pośród kwiatów szukać ufoludka. Idziemy po całej sali. Gdzie on się schował? Hmm, ale ten ufoludek mnie zdenerwował. Wcale mi się nie podoba taki psikus. Idziemy, idziemy po całej sali. Gdzie on jest? Jest! Znaleźliśmy ufoludka. Od razu oddał nam nasze skafandry. Zakładamy je na jedną nogę. Noga do góry. Jup. Druga noga wysoko do góry. Hej, wysoko. I wkładamy ziup i na ręce. Na jedną rękę ziup. Na drugą rękę i ziup. I na koniec zasuwamy suwak od samej ziemi do samej góry. Uwaga, schylamy się w dół, kolana wyprostowane i Ojej, ufoludek chce nam coś powiedzieć. Usiądźmy w pozycji z karty numer dwa.
Witam was na planecie złości. Czy poczuliście złość, kiedy zabrałem wasze skafandry?
Tak! Bardzo nam się to nie spodobało!
W ten sposób mogliście poczuć, jak bardzo skafander jest dla was ważny.
Poczuliście złość, że ktoś wam go zabrał.
Kochani, prostujemy nasze plecy.
Dzięki uczuciu złości dowiadujemy się, co jest dla nas ważne. Każdy z nas czuje czasami złość. I chociaż, no, może nie do końca ją lubimy, to jest ona dla nas ważna. Weźcie ze sobą tyle czerwonych kwiatów, ile uważacie, że jest wam potrzebne.
Kochani, wstajemy i idziemy po całej sali, zbieramy czerwone kwiaty, schylając się nisko do ziemi. Każdy bierze tyle kwiatów, ile potrzebuje. To są nasze kwiaty złości. Symbolizują złość. Brawo! Myślę, że pora lecieć na kolejną planetę. Przyjmujemy pozycję z karty numer sześć. Ręce do góry, liczę do trzech. Jeden, dwa, trzy. I uwaga, startujemy na kolejną planetę. Biegniemy szybko w miejscu. Kochani, to miało być szybko! Przyspieszamy! O, widzę już kolejną planetę. Chyba jesteśmy coraz bliżej. Turbo przyspieszenie! Udało się! Na tej planecie rosną niebieskie kwiaty. Ciekawe, kto tu mieszka. Idziemy po planecie, podnosząc nogi wysoko, tak żeby nie podeptać kwiatów. Idziemy po całej sali, nogi bardzo wysoko do góry. Kochani, bardzo wysoko to znaczy bardzo wysoko. Idziemy po całej sali. Wędrujemy po planecie. Ojej, dotarliśmy do rzeki, w której pływają ryby z wielkimi zębami. Ojej, ja się ich boję. Szybko znajdźcie koleżankę lub kolegę, do której się przytulicie. Szybko, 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 szybko przytulamy się do kogoś. Ojej, ojej. Ciii. Ufoludek znowu chce nam coś powiedzieć. Jeśli już kogoś przytuliliście, siadamy w pozycji z karty numer dwa.
Czy przestraszyliście się ryb, które pływają w rzece?
Ja to bardzo! Kochani, prostujemy plecy, wyciągamy się wysoko do góry.
Tak, one są trochę straszne i mają wielkie zęby.
Bardzo dobrze, że nie weszliście do tej rzeki. Uczucie strachu pomaga nam zauważyć, że coś może być dla nas niebezpieczne i przed tym niebezpieczeństwem nas chroni. Żeby o tym pamiętać, nazbierajcie tyle niebieskich kwiatów, ile potrzebujecie. Pomyślcie, ile strachu jest wam potrzebne i robiąc skłony zerwijcie kwiatki.
Idziemy po całej sali i zrywamy jakie kwiatki? Niebieskie, dokładnie tak. Schylamy się nisko do ziemi. No to lecimy dalej. Wsiadamy do rakiety, przyjmujemy pozycję z karty numer sześć. Pozycja gotowa. Ręce wysoko. Do startu. Gotowi. Biegniemy! Przyspieszamy. Szybko, szybko przebieramy nogami. Kolejna planeta na pewno jest gdzieś blisko. <gasps> Chyba już ją widzę. O, jesteśmy bardzo blisko, przyspieszenie! Pora na lądowanie. Sięgamy rękami do podłogi, trzymamy proste nogi i wytrzymujemy do pięciu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Udało się, ale znowu te kwiaty. Tym razem są one zielone. Hmm, ale poza zielonymi kwiatami nie widać tutaj nic ciekawego. Przejdźmy kawałek na palcach, żeby rozejrzeć się jak najdalej. Tutaj na pewno też nas coś spotka. Idziemy na paluszkach, skradamy się po planecie. Ciii. Ciekawe, co tu jest. Czy tu rosną tylko kwiaty? Na paluszkach. Nie na całych stopach. Ech, nadal nic. Na każdej planecie spotykała nas ciekawa przygoda, a tutaj nie ma nawet ufolutka, który nas przywita. Hmm, siadamy na ziemi. Nie podoba mi się tutaj, nie chcę być na tej planecie. Jest mi smutno, że nic wspaniałego nas tutaj nie spotkało. Kochani, z pomiędzy kwiatów wyszedł ufoludek. Siadamy w pozycji z karty numer dwa.
Witam was na mojej planecie smutku. Co poczuliście, kiedy nie znaleźliście na mojej planecie żadnych atrakcji?
Było nam smutno i straciliśmy ochotę na tę całą wycieczkę.
Kiedy czujemy smutek, to znak, że czegoś nam brakuje. Może pojawić się też rezygnacja i brak chęci do działania. Dlatego warto poznać smutek, bo on chce nam pomóc. Dopiero kiedy wiemy, czego nam brakuje, możemy to zmienić. Żeby o tym pamiętać, weźcie tyle zielonych kwiatów, ile uważacie, że potrzebujecie.
Moi drodzy, jesteście gotowi? Czas na zebranie zielonych kwiatów. Idziemy po całej sali i schylamy się nisko do ziemi. Ja chyba zbiorę ich dziesięć. Wtedy na pewno będę pamiętać, że muszę zastanowić się, że jak jestem smutna, to chyba czegoś mi brakuje. Pora lecieć na kolejną planetę. Odpalamy rakietę, robiąc pozycję z karty numer sześć. Poza gotowa? Ręce wyciągnięte? No to w drogę! Biegniemy w miejscu, kochani! Turbo przyspieszenie, ponieważ czeka nas już ostatnia planeta. Jak najszybciej biegniemy w miejscu! Chyba już widzę jakiś żółty kolor. Zobaczcie, na tej planecie rosną żółte kwiaty. Rozejrzyjmy się po niej, chodząc jak lolek na karcie numer dziewięć. O-o. Idziemy, idziemy jak pająki. Pupa do góry. Nie dotykamy tylko pupą do podłogi. Co nas tu może spotkać? Hmm, hmm, hmm. Ojej, czy wy widzicie wesołe miasteczko? Ruszajmy tam w podskokach! Szybko wstajemy! Podskakujemy po całej sali i ruszamy do wesołego miasteczka! Juhu! Kocham wesołe miasteczko! Wysoko do góry! Wow!
Ale tu jest fajnie! Chodźmy na tę wielką zjeżdżalnię. Siadamy jak lolek na karcie numer jeden. Pupa przyklejona, nogi wyprostowane i próbujemy złapać się za stopy i zjeżdżamy do trzech. Jeden, dwa i trzy. Wsiu! A teraz chodźmy na ten wielki, dmuchany zamek. Wstajemy, wchodzimy na zamek. Up, up. I uwaga, skaczemy na nim jak najwyżej. Skaczemy po całej sali. Juhu, kocham dmuchane zamki! Ale wspaniale, jeszcze wyżej! Kto da radę wyżej? O, zobaczcie, pojawił się ufoludek. Szybko siadamy w pozycji z karty numer dwa. Pupa przyklejona i prostujemy plecy.
Czy podoba Wam się na tej planecie?
Tak, tu jest wspaniale! Świetnie się bawimy!
Podczas zabawy poczuliście radość. To emocja, którą wszyscy bardzo lubią, ponieważ czujemy ją, kiedy jest nam dobrze. Pozwala nam odkryć rzeczy i sytuacje, które są dla nas przyjemne. Weźcie z mojej planety tyle żółtych kwiatów, ile uważacie, że potrzebujecie. Robimy składy i zbieramy kwiaty.
Och, ja to nazbieram bardzo dużo tych żółtych kwiatów. Ja też bardzo je lubię. Ach, ale to była wspaniała podróż po kosmosie. Ale teraz pora już wracać. Połóżcie się wygodnie na podłodze. Każdy z nas ma w sobie kolorowy bukiet kwiatów. To znaczy, że odczuwamy różne emocje i wszystkie są potrzebne. Złość mówi nam, że ktoś zrobił coś, na co się nie zgadzamy. Strach pokazuje, że coś może być dla nas niebezpieczne. On nas chroni. Tak, a smutek informuje, że czegoś nam brakuje. A radość, och, radość pokazuje, że coś jest dla nas przyjemne. To ważne, by rosły w nas wszystkie kwiaty. A teraz wracamy w myślach na ziemię. Nasza rakieta leci już do domu. Weźcie głęboki wdech i wydech.
Po drugim dniu mam dla Was kolejne zadanie. Porozmawiajcie o tym, które emocje odwiedzały Was dzisiejszego dnia. Co więcej, stwórzcie dowolną techniką bukiet kwiatów w kolorach kwiatów na odwiedzonych przez nas planetach. No i koniecznie pokażcie nam swoją pracę, wstawiając ją pod postem na naszym Facebooku. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa, pa!